Istotnej rzeczy.
Mhm.
Trzeba najpierw przygotować materiały, które pozwolą nam rozpalić to ognisko, w sensie podpałkę i paliwo.
Pękło jajko? Nie. Trochę
Mm.
Bo w momencie, kiedy uzyskamy żar, to nie będzie czasu na szukanie drewna.
Mm.
Musimy być przygotowani, czyli ja pokazuję metodę, ale musimy też użyć mózgu, że najpierw przygotowujemy sobie to ognisko do rozpalenia, bo kiedy już uzyskamy płomień z tego żaru, nie będziemy mieli czasu, a za dużo energii straciliśmy, nie będziemy mieli czasu po prostu na szukanie opału, na szukanie rozpałki. To musi być przygotowane wcześniej, jeszcze przed łukiem ogniowym.
Mm.
Wszystko zgromadzone pod ręką.
Tak, wszystko zgromadzone pod ręką. Wtedy sobie robicie. No i mniej więcej kolejnym patentem, który od drugiej strony tego rowka <clears throat> robimy takie fazy.
Fazę.
Fazujemy sobie to w taki sposób, o, że jak przykładamy, dociskamy deseczkę, to te fazy powodują, że tutaj jest jeszcze przestrzeń, przez który dochodzi tlen i bardziej podsysa nam ten żar, który
No, szprytnie, szprytnie.
spróbujemy.
A przynajmniej nie dusi go, nie?
Nie dusi go, tak, nie dusi go w tym rowku po prostu tutaj. No i teraz, kiedy mamy już zrobiony rowek, przygotowujemy sobie oczywiście, tak jak ja to wcześniej uczyniłem. Rozpałki używamy podobnej jak naturalnej. Dobrze sprawdzają się szczyty traw, nawet jak jest wilgotno i pada deszcz, wiatr je szybko suszy.
Mhm.
Szczyty trzcin, tylko w okresie takim od jesieni do wiosny, bo później zaczynają niestety robić się zielone i są pełne soków, więc nie posłużą nam dobrze.
Mhm.
Kora.
A wiecie, jak szybko wysuszyć szczyty traw wilgotne?
W gacie włożyć, żeby
Jak nie ma wiatru?
Możesz w kieszeni.
ciepło oddały?
Nie, trzeba szybko biec.
<laughs> Tak. Kolejną rzeczą jest kora, na przykład łyko z lipy, gdzie z tego możemy zrobić sznurek nawet awaryjny, ale robimy to w ten sposób, że po prostu drzemy to na kawałki, na coraz mniejsze. Oczywiście możemy te wszystkie materiały, jeżeli pozyskamy w terenie, pomieszać, to nic się nie stanie, nie? Nawet lepiej.
Bardzo dobry jest puch pałki wodnej, ale on bardzo szybko się spala.
Tak, o tym właśnie.
Jeżeli nie ma dodatku typu łyko lub trzcina, nie?
Łyko czy trawa. Mhm.
Trawa, to on się bardzo szybko...
To masz kilka sekund tylko, żeby po prostu coś przejąć ten
Tak, tak.
Wręcz wybuchowo, nie?
płomień czymś innym, nie?
Jak to
Niewiele.
Mhm.
rozszapirzysz, lekko otworzysz tą pałkę Od krzesiwa, od iskry to się pali i momentalnie tego nie ma.
Więc
Przerabiałem osobiście.
Jest płomień.
możemy jeszcze właśnie tu, jak mamy kawałek kory, zrobić sobie takie gniazdko. Robimy sobie gniazdko, w którym ten. Mamy już przygotowany mniej więcej, to nam tyle powinno starczyć, chociaż generalnie podręczniki mówią to, że by była dosyć mocna ta kula rozpałki, dosyć stabilnie zbita, mocno zbita i żeby była wielkości melona albo arbuza, że masz takie mocno, możesz ją trzymać i ten. Zaraz, tak, daję gwarancję, po prostu dłużej się to będzie palić w momencie, kiedy złapie już płomień.
To daje gwarancję, nie? Bo może być tak, padać deszcz, wiać wiatr
To co? Zaczynamy, nie?
Ale na te potrzeby właśnie to tyle nam powinno starczyć.
mocny, także no, kwestia doświadczenia i praktyki. Ile tego ma być, nie?
Więc przygotowujemy się teraz. Nacisnęliśmy, czujemy, że trochę słabo, przygotowujemy się, bo generalnie mamy jedną, dwie szanse, bo trzecia szansa to już będziemy potrzebowali niestety odpoczynku, żeby już za trzecim razem to nie pójdzie, no bo nie będziemy mieli tyle siły sobie.
Szczerze mówiąc, po tygodniu szpachlowania i gipsowania i
Ja myślę,
Tak.
szykowania to już mam dosyć kurwa machania.
że czujesz się zaprawiony?
Bolą mnie ręce po prostu.
I teraz troszeczkę inaczej już świdrujemy. Mamy zrobione wszystkie elementy. Pozycja przyjęta, więc start. Zaczynamy tak jak na początku przy obróbce gniazda, czyli powoli. O. Widzicie? Tu się ślizga sznurek, czyli trzeba go jeszcze dociągnąć. No jest to metoda dosyć niepracochłonna,
A może użyj tego drugiego świdra, co masz grubszego już, jak ten.
ale tu już mam ten, to mi wygeneruje żar, widzę.
Aha. Aha, bo masz dopasowane. Tak.
Tak już dopasowałem go, chociaż tamten też już bym dopasował, ale cieńszy świder przy wilgotnym, o, to jest taka ciekawostka, że cieńszy suchy świder przy wilgotnych warunkach lepiej będzie się generował niż grubszy świder, tak?
Mhm.
Jak jest sucho, to grubszy świder zrobi robotę. I grubszy i cieńszy zrobi robotę, a jak jest wilgotnie, to cieńszy ma większe szanse na zrobienie roboty. Taka jest ten niby zasada. No i mi najwięcej problemu na przykład zawsze sprawia dopasowanie, jak się poluzuje cięciwa, bo tu dociągniesz 2 mm za dużo, 2 mm za mało i jest ten. No ale jak już mamy, dopasowaliśmy, Możemy też spierdzielić nasze... Ja lubię ciasno. Każdy facet na początku lubi ciasno.
Aż ten łuk się wygina.
Tak, aż Za mocno, widzicie.
Chyba za mocno.
I to wystarczyło pociągnąć pół centymetra.
Jak jajko?
Co?
Okej, zrobiło się, no. Trochę wybryzgało górą, troszeczkę upuściło.
No, ale jakbyś nie zrobił dziurki, to by wybuchło.
Ciśnienia. No.
Momentalnie.
Widziałem taki wybuch. Na swojej twarzy.
A co, jajko gotowałeś? W ognisku?
No, teraz.
No, dziurka jest potrzebna.
Najlepiej w ten, jak jest później już jest maj, czerwiec i są już duże liście roślin, nie?
No, teraz jest luz.
To wtedy zawijasz w liścia i kładziesz na żar. I nawet jak pęknie, to się nie rozleci, nie?
Nie, coś zaczęło Zacząłem słuchać tego jajka, bo coś się w nim działo.
Jeszcze mam surowe jajka, to sam zaraz
Słuchać!
O, i mi wybuchło.
spróbuję.
Ojej, słuchałem go i
Polecam.
Tu.
wybuchło.
Sól też mam, jakby co.
O!
Myślisz, że się z siebie nie śmiałem później?
Cyk, mamy już tu naciągnięte.
No dobra, to zapraszam do pracy. O Jezu.
Poczekaj, Hirek. Jeszcze moment. Czekajcie, weźcie się rozsuńcie trochę.
Proszę, proszę.
I teraz. Start. Poczekaj. Raz, dwa, trzy. Możesz jechać.
No i zaczynamy właśnie powoli, nie? Trochę napluwamy, cyk, zaciskamy, znowu poprawiamy. I tak w kółko.
Do skutku, nie?
Tak, tak do skutku. Musimy znaleźć moment, żeby nam się dobrze, może być za luźno. No i jest za luźno. Cyk, szybciutko.
Powiedziałbym, że to taka metoda dla cierpliwych.
Tak, uczy cierpliwości, ale
Czasami może to być jedyna metoda dla wszystkich.
tak.
No, no.
<laughs> W pewnych warunkach.
Jak wszystko inne nawali.
Mam nadzieję, że zdążymy przed deszczem, który nadchodzi.
No właśnie, kurczę, nie wiem, czy wyjdą to.
Zaczyna kropić.
Czarnowictwo, słyszę?
Ja się z tym liczyłem.
Odgonię.
Mamy trudne warunki, więc to dobrze, nie?
To nie są trudne.
No.
Nie są optymalne, ale trudne nie są.
Znaczy ja jestem zawiedziony, bo myślałem, że to szkolenie to będzie w pokoju hotelowym.
O.
Tam są drzwi.
<laughs> Wybierz sobie coś dla siebie.
To nie jest wyjazd integracyjny z korporacji.
Tak.
Dobra. Ja chcę nagrać, jak tutaj, kurczę, jest żar.
Nagrasz, Hirek to potrafi. Pamiętasz, Sebastian, jak nam robił zajęcie z łuku, nie? Tam w tym parku.
Jak ktoś wątpi, to zaraz to będzie żałował.
Nie w parku, co ja gadam, czekaj. W lesie, no.
W parku, lesie?
Jest, jest, jest. Mam nadzieję, że to podejście będzie już okej.
Puszczę kogoś. Puszczę, puszczę.
No nie będzie ok, <laughs> widzisz. Największy problem właśnie...
A, bo się spieszysz.
Tak, bo zaczynam się spieszyć, bo deszcz, bo presja grupy.
No weź, odwróćcie się.
Piękne. Wyjdzie, jak nie patrzysz.
On nie lubi, jak mu ktoś patrzy na ręce.
Idę zobaczę tam na wioskę, czy nie zgubiłem się.
No.
Tak. <laughs> Ja mam taki postulat.
Okej.
Aha, dobra, dobra.
Próbujemy. No i środek stopy. I zaczynamy powoli świdrować, nie? Zaczynamy świdrować. Coraz delikatnie zwiększając prędkość, widzicie?
I już dymi.
Już się dym robi, ale to nie jest... I kiedy widzimy już gęsty dym, taki przyspieszamy i dociskamy na maksa i przyspieszamy. Jedziemy na maksa, ile nam sił starczy. Odkładamy delikatnie. Widzicie? Dajemy chwilę. Teraz się nie spieszymy. Przytrzymujemy delikatnie i dajemy mu szansę. Nie widzę, żeby się dymiło, więc mogło... Oczywiście
Hiruś wody?
łapiemy oddech w drugą stronę. Patrzymy delikatnie. Nie, nie udało się. Było blisko. Za mało energii. To sobie zrzucamy do środka
Mhm.
I próbujemy, aż się uda.
i próbujemy drugą akcję.
Nie poddajemy się nigdy.
Poprawiamy sobie sprzęt.
Tak, a propos YouTube'a, wszystko tam łatwo wygląda. Łatwo, prosto i lekko.
Oni mają przeważnie już gotowe świdry, które wcześniej już mają
Tak, przygotowane.
Suchuteńkie.
przygotowane tego, a tutaj mamy praktycznie zrobiony
Można w 30 sekund rozpalić, ale jak jest wszystko suche i tak
No postaw wszystko.
od podstaw, mamy
dalej, nie?
Tak.
wszystkie elementy zrobione nowe.
To wszystko jest mokre.
Tak, tak.
Naprawdę, jak jest sucho, można...
Cztery bolas nie znalazł.
Jakby było lato, już by dawno był żar.
Mhm.
Tak więc wiemy, że już to będzie działać, więc poprawiamy sobie delikatnie świder, żeby nam lepiej się wierciło.
Żeby się nie zapalił od góry.
Plujemy obrzydliwie, żeby był poślizg.
Nie trafiłeś.
Wiecie, znacie to z filmów, nie?
No.
<laughs>
Survivalu.
Tak, o survivalu, nie? <laughs>
Czy patrzy się, tak? Nie widzę twoją nogę.
No i jak już sobie świdrujecie i zaczynacie od początku. Powolutku. Widzicie.
I rączką szybko pomachaj. Aha.
Teraz to będzie działać.
Jak Hirek, który był mi Sebastianie zajęcia, to takie zrobił ogień, że płomień zrobił.
I teraz już spokojnie dajemy, jak nie pada oczywiście,
Bijał słońce. No naprawdę, tak najpierw
to już nam nie zgaśnie. Już wygenerowaliśmy taką energię kinetyczną, że nam to nie zgaśnie. Teraz spokojnie już odkładamy sprzęt, żeby nam tu bałaganu się nie narobiło. Bierzemy naszą rozpałkę, wcześniej oczywiście przygotowaną, i ostrożnie
Wcześniej przygotowaną.
Możesz przenieść połowę żaru i mieć szansę drugą, nie? Jeżeli się nie udało.
Też dobra uwaga, dobra uwaga.
przerzucam. Zamykam to delikatnie, widzicie, to się dymi,
Tak.
i rozdmuchuję. I na tym etapie też można to zepsuć.
No pięknie, brawo.
Mamy.
Brawo!
Fantastyczna robota, Hirek, naprawdę.
I mamy to, nie?
Fantastycznie wyszło.
Zestaw jest taki, że możemy go mieszać. To jest świder sosnowy, z gałęzi sosnowej. Podkładka jest wierzbowa, czyli dwa miękkie gatunki. Takie miękkie gatunki można ze sobą mieszać, nie?
No ale zazwyczaj jak mamy jednego krzaka czy jedno drzewo,
Tak, to
I to nie są czary, to
no obie rzeczy można z
dokładnie.
jest fizyka.
jednego drzewa,
No właśnie, no.
Tak samo dobrze to zadziała, nie?
nie?
Z jednego kawałka drewna.
Mam propozycję.
Dobra, weź.